W dzisiejszym odcinku.
Nadajemy prosto ze studia.
Ironic to złamas.
I'm scared.
Zginiemy. Let me out.
Milusia, where are you? We don't see you in the game. We invited you.
Znowu nie chce mnie wpuścić do świata gry.
No nie.
Let me in!
Ja pierdolę. Albo słuchać podsłuch! Tak się wydarłaś.
Dobra.
Jezu, przypom...
Chamska reklama! A, a, a.
Nie, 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 chamska reklama.
Pamiętajcie, kociaki, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Dlaczego? Bo możecie! Jest za darmo!
Nie, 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 koniec chamskiej reklamy.
Witamy Was po chamskiej reklamie.
Chamska reklama trwająca trzy godziny.
Ja jestem Tobi, ze mną jest Ironic, jest też Miluśka.
Elo. Będzie panikowanie E C.
Wracamy do gry.
Heck yeah.
Bierzcie po latarce, nie bierzemy trzech, bo to nie ma sensu. Czy to jest?
Tu jest rzutnik.
Uuu.
Poczekaj, pokażę ci coś.
Pokaż mi coś.
Pokaż.
Nadajemy prosto ze studia.
Czekaj. No.
Nadajemy prosto ze studia. Z ostatniej chwili. Tobi śmierdzi. Dziękuję za uwagę.
O!
Czy ty się w Metatona bawisz?
Jak śmiesz!
Ironic, jeśli chodzi o szukanie newsów, to naucz się od Metatona.
<laughs> Jedziemy bez Tobi.
Czy ja jestem... Tak. Czy ja jestem uzależniona od Undertale'a? Tak. Czy żałuję?
Chciałam powiedzieć, Ironic to złamas.
Nie.
Dobra, chodź.
O, wpuścili mnie.
<laughs> Hasło poprawne, Ironic to złamas.
Patrzcie, jakie złamasy za mną.
Kurwa.
No elo.
<laughs> Selfie mode is more. Ale odpalcie to, żebyśmy polecieli. Kurwa.
Próbowałam odpalić, ale...
Bo drzwi trzeba zamknąć najpierw, dziecko. Czemu wszyscy zawsze leżą? <laughs> What the fuck was that?
Let's go.
O, gdzie jest moja kamera? O.
Boję się.
Jest Google Plus.
I'm scared.
Ale znajdziemy ją.
Zrób coś.
Dobra, co mamy? Film something scary.
Nadajemy prosto z nawiedzonego domu.
Jeszcze raz, czekaj. Trzy, dwa, jeden. Akcja.
Nadajemy prosto z nawiedzonego domu, w którym niechybnie zginiemy. Dziękuję za uwagę.
Ha. Prawie jak moje vlogi. <laughs> Tylko mniej, mniej śmierci.
Kariera blogera stoi przed nami otworem.
Ja się będę trzymać razem z wami.
O, wyszedłem z budynku.
Spróbuję nie spanikować i nie uciec. Jezus, o, witaj.
Tu są schody, chodźcie.
He found the stairs to nothing.
Co jest? Dobra.
Może wracajmy już?
Nie, musimy być, wiesz, pro youtuberami. Tutaj coś może być.
Ale moje panikowanie już daje znać o sobie. Nie zabij.
<laughs> To jest właśnie... To, to, o to chodzi w tej grze.
To jest granie ze mną. O no, Ironic spadł. O well, trudno, żyjecie dalej.
A!
Nienawidzę cię.
Co się stało?
Ona krzyknęła i strasznie.
No, no.
Oh no! The classroom!
Właściwie wiesz, czekaj. Ironic, Ironic, wiesz co się stało?
Co się stało?
Stało się to.
Jesteśmy teraz w najbardziej koszmarnej lokacji, w jakiej moglibyśmy być. W klasie.
Nic jej nie ma.
Ja chcę... Ja chcę do domu.
Czemu tu... Czemu tu nic nie ma?
A gdzie?
Co?
Tutaj.
Tutaj.
Co nam po schodach, jak nie ma nic strasznego?
Ej, mamy połowę oksygenu, zero injuries i nic tu się nie dzieje, a tam jest nasz statek.
Mamy zero contentu.
<clears throat> Nie nagraliśmy nic scary.
To wracamy do domu.
Ale nie mamy nic scary właśnie.
No to trudno, life is brutal.
Nagraj to!
Witamy u twojej starej.
O kur... Ono! Ono! Musicie mnie stąd uwolnić. Macie minutę.
E, Miluśka, musisz to napisać.
Czemu ja mam napisać?
Oh no. Let me out.
<laughs> Nie wiem, co to jest.
Coś na was idzie, coś na was idzie.
Czy ja mogę uciec? Nie mam.
Nie. Musisz mnie uwolnić stąd.
Nagrywaj to, nagrywaj to, nagrywaj to!
Tobi.
O Jezu.
Nie! Kamera! Ratuj kamerę!
Nie wiedziałam, co mam... Nie wiedziałam, co mam wpisać, przepraszam.
Ej, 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 spoko, spoko, słuchajcie. Jak tam wrócimy, to tam będzie leżała kamera. Spie- zapierdalamy. Do spania i idziemy po kamerę. Ona tam będzie leżeć. Coś się schrzaniło. E, jak zginiemy <laughs> chamsko, to oni mnie nie słyszą.
O Jezus.
My chyba znowu nie słyszymy Tobi, ale to się naprawi, jak wrócimy. No, nie słyszymy Tobi.
Mimo że coś mówię. Oni mi siebie pewnie wzajemnie... Wow! <laughs> Um, ale zabawnie wyglądacie, jak próbujecie ten spać, a ja do was zrobię drop. Today is the day. The day when I'm gonna take my penis back from the dolphin who stole it. I'm after you, dolphin. And I'm gonna take your penis. A, a, a.
Miluśka, idziesz?
Idę. Sorry, pomyliłam.
Let's go.
Czekajcie, latarkę muszę. Jest tu latarka? Nie ma. Tu jest.
Siemano.
Ironic to złamać, dziękuję, mamy hasło.
<laughs>
Poszłam, wróciłam ci po latarkę, bo jeszcze była jedna.
Czy teraz mnie słychać?
Tak, teraz cię słychać.
Halo, halo?
A, już narzekałam na was.
Tobi? Nie, już się
A.
No, dobra, chodźcie, spróbujemy znaleźć tą kamerę.
słychać.
Ona była tutaj niedaleko z tej strony.
No.
Ale nie z tej.
Znajdźmy ją i wrzućmy ją do statku.
Ona gdzieś tutaj była, jak myśmy byli tu, to gdzieś tu był ten budynek chamski i ona gdzieś tam w tle widzieliśmy to wszystko.
Wrzućmy tę kamerę do statku razem ze mną.
Mam!
O. Tobi, mamy kamerę. Mamy.
I found it.
Found it?
Found it.
Tak, we found it.
Wyrzucę ją do statku.
To drop to the ship!
Wyrzucę ją do statku.
Milusia, Milusia.
Tak.
Jesteś zajebista, nigdy nie zapominaj.
O, dziękuję.
We are saved. Siema.
<laughs> Dobra. <clears throat> Film something scary. Okej.
No.
Idziecie czy nie?
Może Miluśka zostanie w statku?
O, jestem za.
Ale co to da?
Jestem za. Masz latarkę. To, czekaj. Masz latarkę.
I damy ci znać na Discordzie, że we're dead.
Będzie wiedzieć, że umarłeś.
Okej, spoko.
You're cheating. Nagrywaj to. A, to nie
Whee! Oh, oh, wow.
Boing! O kur... That looked painful.
Did you die?
No. I mean, inside maybe.
Not today. Nie wiemy, ile nam zostało jeszcze dni i nocy, ale Miluśka, pamiętaj.
W tej rzeczce nic nie ma.
Metaton is love, Metaton is life.
Idziesz ze mną? Idziesz ze mną.
Idę, idę, ale mi stamina się skończy prawie.
Tobi, chcę powiedzieć, że zgadzam się z tobą. Metaton is love, Metaton is life.
<laughs> Jakim cudem ty mnie słyszysz?
Bo zginęłam. Weszłam jakaś kukiełka do statku i mnie zabiła.
O, o, Tobi, chodź, filmuj to, filmuj to!
Co, gdzie, jak?
Gdzieś widziałem, że coś chodzi tam.
Tam coś łazi, to gówno.
Filmuj to!
On rzuca bombami, uważaj.
Zajebiście.
Spier...
Uważaj. Chodź do mnie! Chodź do mnie!
Wow! Czy ja zginęłam? Zginęłam! Ironic, nie!
Chodź do mnie! Oh, that looked great.
O no.
Czy ty umarłaś, Tobi?
O, wow.
Oczywiście, miała mnie bomba. Tuż w statku, kur...
Tobi, kur...
Oh well. Um, w takim razie wracam do domu. Idę spać. And tomorrow is the next day.
No to teraz mamy dwie kamery do odzyskania.
Ale jedna kamera jest w statku, no to chyba...
Ale nie wiem, czy się tam została, czy się nie przeklipowała na przykład.
Sprawdźmy.
No co to jest dziwne, że nie słyszymy teraz Tobi.
Ej, kamerę mamy. Halo? Ludzie, mamy kamerę.
O!
Jest kamera, na statku znalazłam ją.
Dobra, to chodź. Tobi, chodź, mamy kamerę.
Tobi, kamerę mamy.
Czekaj, Tobi nas słyszała przez chwilę, ale...
Dobra, to chodźmy spać.
Dobra, nie, chodź.
Jutro cię ogarnię.
Tobi, Tobi jest, chodź.
E? Skąd ty wzięłaś kamerę? A, bo ona była na statku, prawda? Ja wy mnie nie słyszycie. Mm. Ona była na statku, prawda? Ja was nie słyszę. Tak w sumie. Hehe. I chciałam powiedzieć, że skoro mnie nie słyszycie, to powiem tyle. Ironic śmierdzi. <laughs> No insert the disc! E! No. No.
Nadajemy prosto ze studia z ostatniej chwili. Tobi śmierdzi. Dziękuję za uwagę.
O!
Czy ty się w mnie tak nabawisz?
Jak śmiesz!
Tak. Czy żałuję?
Chciałam powiedzieć, Ironic to złamas.
Nie.
O, wpuścili mnie.
<laughs> Hasło poprawne, Ironic to złamas.
Patrzcie, jakie złamasy za mną.
Kurwa.
No elo.
<laughs>
I'm scared.
Akcja.
Nadajemy prosto z nawiedzonego domu, w którym niechybnie zginiemy. Dziękuję za uwagę.
Widzę cię.
Co się stało?
Ona krzyknęła, żebym nie...
No, no, bo się to. <laughs> Witamy u twojej starej.
O kur... Ono! Ono! Musicie mnie stąd uwolnić.
Co ja mam napisać?
Bo no... Let me out.
Ja dosłownie nie wiedziałam, co mam z tym pisać.
Nie wiem, co to jest.
Coś na was idzie, coś na was idzie.
Czy ja mogę uciec? Nie mam.
Nie, nagrywaj to.
<laughs> Nie wiem jak wy, to było śmieszne. Nie słyszę, co mówicie, więc jesteście złamasy. Amen. Idę spać. Musimy iść po drugą kamerę. Chce ktoś latarkę?
Milusia, take the latarkę.
Okej. Jesteśmy. Słyszymy się.
Milusia, latarka!
Jesteśmy.
Perfekt.
Tak?
Tu!
No, spokojnie, już podnoszę.
Tu!
No już, chwilę.
<laughs> Nie krzycz na nią, biedną.
Nie krzycz na mnie.
Dobra.
Ale ona śmiesznie reaguje, przepraszam.
To mówisz, że...
<laughs>
To mówisz, że jakoś koło, koło statku cię wysadziło, ale teraz statek wylądował gdzieś indziej.
Aha.
Tu powinna być gdzieś nasza kamera. I mamy prawie ogarnięty kłota. Kłota, Boże, za dużo Lethal Company. Mamy prawie ogarnięte. Tu mnie wysadziło gdzieś przy statku, więc... Yy... <clears throat> Tu gdzieś ta kamera powinna leżeć, chyba że ją...
Ja w ogóle zginęłam, czekając na was. Najlepiej.
Macie nasz lost footage?
Tam jeszcze było miejsce na ten footage, ale...
Ale macie nasz lost footage?
No wyje w stronę te, te statku, a to było gdzieś tutaj. Musi ona gdzieś tu leżeć. Ostatnim razem tak było.
Macie nasz lost footage?
Tam jeszcze było miejsce na ten footage, ale... O! Jest!
Kurwa, tutaj jest.
Ale ją w daleko.
No, dobra, wrzucają na statek i lecimy.
Czekaj.
Kurze, wracają na statek.
Tak, jestem tchórzem. Dobrze mi z tym.
Idziemy.
Lecimy.
<clears throat> Ja idę pierwsza i najwyżej mnie nagrywacie, jak umieram.
Dobra.
<laughs>
To jest ciemno jak w piździe, nie widać ciebie.
Oh no.
A tak to przynajmniej na to.
We are outside. And uh,
O, jesteśmy na zewnątrz, faktycznie.
there has to be something scary. The spooky, scary... There has to be something scary.
O no, Miluśka, uwaga! Miluśka, żyjesz? O, o. Tobi! Tobi, ratuj content! Chyba sobie poszło. Gdzie jest Tobi, though?
Tobi!
Ironic! Zgubiłam Miluśkę. Gdzie ona jest?
Nagrałem jej śmierć.
Coś jest... Aha, tam za tobą coś lezi.
Nożownik nas dopadł.
Lezie za tobą.
Dopadł nas. Where?
No tu po... Coś z nożem. Czy można ją jakoś podnieść? Nie, ale mogę jej zabrać flashlighta.
I don't know.
<laughs> Czekaj, odniosę go może do, stat do statek, to może się naładuje jakimś cudem.
Weź go ze sobą po prostu.
Ale dwadzieścia trzy procent to, nie, to, to jest gówno. Gdzie ty jesteś znowu? A, tu jesteś. No nie ma w sumie co nagrywać. Codzienne życie youtubera.
Dobra, mamy połowę oksygenu i mamy tylko nożownika.
Ale to nie było something scary. I coś na mnie syczy.
No to chyba ten oksygen, jak się kończy...
Spadłam w dół!
Gdzie ty jesteś znowu?
No to chyba ten oksygen, jak ci się kończy stamina. Gdzie ty jesteś znowu? A, na dole, dobra. Jak się zakradł do mnie śmieć.
Gwałcą! The snake gwałciciel, uważaj, idzie za tobą. Tak po prostu i do przodu. Skacz i do przodu. Klikaj.
Ach.
No, zombie snail is... Uh, ne. Not kinda funny.
Um, mamy już lektorówkę na górze. Chodźmy już.
O, możemy już wrócić. Mamy coś wszystko something scary.
Tak.
Okej.
Wracamy na powierzchnię.
Miluśka, twoja śmierć nie poszła na marne jednak.
Heck yeah.
O, jest snail.
Dzięki.
<laughs> Dobrze.
Ale skoro umarłam...
Co do?
O.
What the... What the fuck? Czy on mnie porwał?
Ironic... Ale skoro umarłam...
Co to?
Pomocy. To nie koniec.
On mnie oprowadził? Co jest?
O, o.
Czy coś mnie upły... Czy, czy coś mnie upły... Czy... Ironic?
Wszyscy umarliśmy właśnie.
O, o.
Ale nikt nie żyje.
Ej, coś mnie
Nasz content.
Nie wiem jak Tobi.
oprowadziło! Co jest? Co jest?
Glut cię uprowadził mnie.
Slime cię uprowadził.
Tak, ciebie uprowadził, ciebie uprowadził glut, mnie zaatakował slime znowu. O no.
No jak umarliśmy, to przestaliśmy robić wideo, no logiczne.
No, logiczne.
Uh, wow!
A well.
Oh well. That was funny. Dobra, e, <laughs> dzięki za obejrzenie. E, to ze mną była Miluśka i był Złamas. <laughs> A znaczy się Ironic. <laughs>
Tak, a wy byliście na kanale Złamasa Tobi, który mnie straszy.
Jakie?
Kocham cię, ale kur... nie przestanę. <laughs> Ironic, Ironic.
Group hug.
Group hug, chodźcie.
Robimy group hug.
Czemu ruchasz nogę Miluśki? <laughs>
To wy mnie pchacie.
Ja stoję w miejscu, ku- złamasie.
Ja stoję sobie przy Flowey. Tak, Flowey? Coś, coś ci, dzisiaj cichy jestem, Flowey. Pamiętacie Undertale życiem.